W dzisiejszych czasach internet stał się miejscem, w którym dostęp do wiedzy jest niemal nieograniczony. Z jednej strony mamy do czynienia z wieloma wartościowymi materiałami, które pozwalają na rozwój osobisty i zawodowy. Z drugiej jednak strony w gąszczu wszelkiego rodzaju ofert edukacyjnych na TikToku i innych platformach pojawiają się kursy czy też e-booki, które mają niewiele wspólnego z prawdziwą wiedzą, a ich jedynym celem jest wyciągnięcie pieniędzy od ludzi szukających prostych i szybkich rozwiązań na rozmaite problemy. A największym haczykiem w takich pigułkach wiedzy jest oczywiście złudne pitu-pitu dotyczące błyskawicznych efektów na teraz, na już. Kursy, które są promowane przykładowo na TikToku, różnią się tematycznie od szkoleń z marketingu internetowego, przez kursy rozwoju osobistego, naukę inwestowania, aż po wiedzę na temat zwiększania swojej atrakcyjności, czy jak to w omawianym dzisiaj przypadku, wzrostu. Oczywiście wiele z nich brzmi zachęcająco, oferując szybki sposób na sukces, bogactwo, lepsze życie, czy cokolwiek, co brzmi wystarczająco obiecująco. Zanim zdecydujesz się na zakup, warto zastanowić się, co tak naprawdę dostaniesz w zamian. Często te kursy nie są niczym więcej jak zbiorem powierzchownych informacji, które można znaleźć w internecie za darmo. Niby prezentowane przez ekspertów, a przynajmniej taką iluzję starają się zbudować, ale najczęściej składają się one z ogólnych porad, które nie są niczym więcej jak próbą zamaskowania prawdziwego celu – sprzedaży. I wiadomo, przy każdym płatnym kursie dla jego twórcy celem jest zarobek, tylko nie zawsze pochodzi on z uczciwych i rzetelnych treści, na co warto zwracać uwagę. Są to typowe przypadki sprzedawania powietrza, obiecywana wiedza, która niczego nie zmienia w twoim życiu, poza lekkim uszczupleniem portfela. Nie brakuje również kursów, które opierają się na zwykłych kłamstwach, manipulacjach emocjami potencjalnych klientów, aby sprzedać produkt, który nie wnosi żadnej wartości. I czasami zdarza się nawet, że pierwszy wydany produkt dotyczący danej tematyki balansuje na krawędzi bycia na tyle skompresowaną wiedzą, żeby była przystępna i pomocna, a wiedzą, która jest okrojona, do bólu ogólnikowa i podana tak, że nic więcej z niej nie wynika. Wszystko po to, żeby zapowiedzieć sequel takiego kursu w formie droższej wersji premium. Co gorsza, twórcy tych kursów stosują bardzo sprytne techniki marketingowe, które mogą wywołać wrażenie, że oferta jest wyjątkowa i unikalna. Wykorzystują narzędzia takie jak przeróżne promocje, okazje czy hasła typu tylko teraz, żeby oczywiście nakłonić do szybkiej decyzji. Kiedy podejmiesz już decyzję, okazuje się, że w środku czeka na ciebie zestaw ogólnikowych wskazówek, które nie różnią się niczym od tego, co możesz przeczytać w darmowych artykułach w internecie, a w niektórych przypadkach można by to zmieścić nawet w jednym artykule w internecie. Dzisiejszy przypadek taki jest. Często jest to też powtarzanie tego samego, co już gdzieś wcześniej usłyszałeś, ale przecież kursy takie jak te mają ci obiecać coś więcej, prawda? Z drugiej strony nie wszystkie kursy są oszustwem. Istnieją też takie, które mają prawdziwą wartość i są stworzone przez profesjonalistów w swojej dziedzinie. Kiedy kurs jest dobrze zaprezentowany i poparty realnymi przykładami, może stanowić rzeczywistą pomoc w rozwoju. Tylko jak je odróżnić od tego śmieciowego kontentu, który często jest lansowany przez twórców na TikToku lub anonimowe osoby, które masowo tworzą konta promujące na szybko stworzone i opakowane e-booki, czasami oddając osiemdziesiąt procent w ręce sztucznej inteligencji, ale o tym będzie później. Postanowiłem stworzyć tę serię, aby przyjrzeć się tym kursom z TikToka, przeanalizować, co tak naprawdę oferują i co najważniejsze, przestrzec przed tymi, które są po prostu marnowaniem czasu i pieniędzy. Ale nie będę kłamać, że pomysł wszedł w życie przez to, że jest to wybitnie proste do wyśmiania. Nie będzie to regularna seria, ponieważ po drodze chciałbym nadal skupiać się na innych filmach, no i wszystko też zależy od tego, z jaką częstotliwością będę na takie kursy wpadać. Postaram się także pokazać, na co zwracać uwagę przy wyborze kursów, jak nie dać się zmanipulować i na co uważać, by nie trafić na ofertę, która ma niewiele wspólnego z nabyciem wiedzy, a więcej z zarabianiem na naiwnych. Oprócz samego kursu będę się skupiać na tym, jak taki kurs jest sprzedawany, bo to właśnie marketing często bardziej niż sama zawartość decyduje o tym, czy ktoś w ogóle podejmie decyzję o zakupie, a marketing ten potrafi być wyjątkowo bezczelny. Promowanie produktów w internecie stało się niezwykle efektywnym narzędziem dotarcia do szerokiego grona odbiorców, jednak często kryje się za tym wiele nieetycznych praktyk, które mogą prowadzić do dezinformacji lub wprowadzać potencjalnych klientów w błąd. TikTok to już w ogóle jest idealnym miejscem na szybki start. Twoje treści mogą dotrzeć do ogromnej ilości osób i to w każdym wieku, a adresując materiały promocyjne do młodych osób w wieku od czternastu do piętnastu lat, możemy być niemal pewni, że słuch o naszym produkcie dotrze do nich i skusi do jego zakupu. Przykładem może być omawiany dzisiaj e-book, którego twórca obiecuje swoim odbiorcom coś, co w rzeczywistości jest niemożliwe do osiągnięcia. Chociaż jego materiały promocyjne mogą wywoływać poczucie ekscytacji i nadziei, to metoda, którą stosuje autor w celu zachęcania do zakupu, wywołuje więcej wątpliwości niż zaufania. trzydzieści złotych nie jest jakąś zatrważającą ceną, ale to, czy ten e-book jest wart jakichkolwiek pieniędzy, jest raczej kwestią dyskusyjną. Niby można otrzymać wersję demonstracyjną, ale to raczej jego pełna zawartość wygląda na taką wersję. Powiedziałbym, że autorowi tego dzieła się coś pomyliło i wysłał nie to, co trzeba, jednak notka na stronie o nadchodzącej edycji premium tego e-booka Mówi sama za siebie. Do TikToka trzeba się dostosować, jak i do odbiorcy na tej aplikacji. Skorzystajmy więc z popularnego formatu najczęściej używanego w memach. Co ciekawe, zagraniczne wersje tego samego e-booka jadą na dosłownie tym samym patencie, zawierając nawet te same postacie w swoich postach, więc widać, skąd zaczerpnięto inspirację, nie zmieniając nic więcej w konwencji, którą przekładamy na swój produkt. A więc co to jest to całe Grow Method, a raczej Method, bo przecież taka nazwa widnieje na okładce, ciekawe dlaczego. Dwa razy silniejszy, plus piętnaście centymetrów, wyjebany testosteron, plus pięć kilo masy mięśniowej i szybsza mutacja. Że co ci kurwa, trzecia ręka wyrośnie, czy o co ci? O wpływie na mutację głosu w samym e-booku oczywiście nic nie ma, bo jedno to rzucać bzdurami na głupim TikToku, a drugie sprzedawać materiał edukacyjny zawierający taką bzdurę. Zastosowanie się do diety z e-booka też nam za dużo nie da, bo przyspieszenie mutacji jest po prostu niemożliwe. Mutacja głosu jest procesem naturalnym, który zachodzi u chłopców w okresie dojrzewania pod wpływem hormonów, zwłaszcza testosteronu. Teoretycznie, jeżeli ktoś zmaga się z opóźnioną mutacją, wizyta u lekarza i sprawdzenie poziomu hormonów może pomóc zdiagnozować ewentualne problemy. Trenując swój głos, możemy pomóc lepiej przystosować się do zmian w tym głosie. Można też zadbać o higienę głosu, unikać nadmiernego obciążania go, palenia papierosów czy nadmiernego picia alkoholu. Nie chcę za bardzo zanurzać się w oczywistościach, tylko je wam tutaj przedstawić jako prosty przykład tego, jak wykorzystuje się w takich przypadkach oczekiwaną przez autora niewiedzę adresata takiego e-booka. Nieskazitelny obraz wielkich zmian podsycony całą masą pięknie zwizualizowanych obietnic. Tyle wystarczy młodemu chłopakowi, który desperacko pragnie urosnąć, będąc przed lub w trakcie dojrzewania. Dlatego nie oceniam tych ludzi za to, że się na to łapią. Z wielu powodów bardzo chcą w to wierzyć. Dlatego właśnie wydanie takiego e-booka, który z góry jest przeznaczony dla osób w wieku minimum trzynastu lat, jest dosyć bezpieczne. Łatwiej jest takimi osobami manipulować. czternaście lat, sto pięćdziesiąt osiem centymetrów, mam zaraz ferie, użyję tego Grow Method. Po feriach sto sześćdziesiąt pięć, było warto, napisz Grow Method. Zgaduję, że chodzi o ferie zimowe. Ile trwają ferie zimowe? No dwa tygodnie. osiem centymetrów w dwa tygodnie? Ciekawe. W trakcie dojrzewania czego byś nie robił w okresie intensywnego wzrostu, nie przyspieszysz tego procesu od tak w dwa tygodnie. Kilka centymetrów to się rośnie w skali roku, a nie dwóch tygodni. Oczywiście zdrowy tryb życia, odpowiednia dieta, spersonalizowane ćwiczenia, to wszystko może nam pomóc w osiągnięciu pełnego potencjału, ale główne skrzypce zawsze będzie grać genetyka. Ale widzicie, autor tego kursu raczej o tym wie. Tym bardziej nie rozumiem, dlaczego na tym zdjęciu, które jak sami widzicie ma stanowić porównanie do osoby, która z Grow Method korzysta, używa tej grafiki. Co ja mam tu więcej powiedzieć? trzynaście lat, sto pięćdziesiąt siedem centymetrów, nie mam nic do stracenia, przetestuję ten Grow Method. czternaście lat, sto siedemdziesiąt osiem centymetrów, już pomijam tą szybszą mutację, ale dwadzieścia jeden centymetrów w rok, no spoko. Używanie templatek z memów to jest już w ogóle zajebiście bezpieczne przy promocji, której treść to są jakieś wyssane z palca bzdety. Nie tylko przyciągasz do profilu za pomocą znanych i niby zabawnych treści, ale też jakby co, można powiedzieć, że to tylko taki mem, który przy okazji promuje produkt. Ale tak, trzydzieści dwa centymetry różnicy między czternastolatkiem, który z Grow Method nie skorzystał, a tym, który jednak się skusił. Zrywam z tobą, jesteś za niski. czternaście lat, sto sześćdziesiąt pięć centymetrów, muszę coś zmienić, użyję Grow Method. O Boże, ale jesteś wysoki, wrócimy do siebie? I piętnaście, sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Podziękuję, dziewczynko. <laughs> Po raz kolejny mamy dwadzieścia centymetrów w rok w wieku czternastu lat i wiecie co? Za sprawą genetyki taki duży przyrost może się zdarzyć, ale jest raczej rzadkością. To tak ostatni raz tylko mówię. A po samej formie, w której podane są te złote materiały promocyjne, sami widzicie, jaki rodzaj fantazji jest kreowany w głowie potencjalnego klienta. Nie żeby coś, ale każdemu może się spóźniać dorastanie, w tym wzrost. Dlatego pokazałem, jak to przyspieszyć, bo w dzieciństwie też byłem niski i starowałem rady dziadka, przez co bardzo urosłem. Zaczynam rozumieć, dlaczego jego e-book jest taki krótki i wygląda na klasyczne kopii wklej z internetu lub czatu G P T. Pisanie raczej nie jest jego mocną stroną. Chyba najwyższa pora, żeby powoli zmierzać do końca tematu marketingu tego e-booka, więc zerknijmy na ostatnie materiały. Jesteś taki wysoki. Używam tego. Jasne, my już znamy reguły tej gry i wiemy, dlaczego to jest podane w taki sposób, ale grafika, którą teraz widzicie, to ostatni slajd z tego konkretnego TikToka. A teraz przyjrzyjmy się pozostałej trójce, która odnosi się do zagadnień, które nawet nie są w tym e-booku poruszane. No chyba że zachowano je na wersję premium, wiadomo. Jesteś taki silny, używam tego. Kreatyna była tutaj dosyć bezpiecznym wyborem, ciężko było palnąć jakąś głupotę w tym przypadku. Jej suplementacja może przyspieszać regenerację po intensywnych treningach, wspomagać wzrost objętości mięśni, zwiększenie siły i wytrzymałości i co by tu więcej mówić, poza tym, że nie ma nic o tym w e-booku, to nie ma do czego się tak na dobrą sprawę przyczepić. W ogóle nie masz trądziku, używam tego. Przy jakichkolwiek problemach z trądzikiem najlepiej się udać do dermatologa, każdemu pomaga coś innego, niektórzy idą w kosmetyki, inni w leki, takie jak Izotek. Jednak gwarantuję ci, że przy problemach z trądzikiem nawilżający krem do twarzy to jest gówno, a nie rozwiązanie. No tak, skoro nasza grupa odbiorców to bardzo młode chłopaki, szkoda by było nie poszczuć ich wizją wielkiej maczugi między nogami. Masz takiego dużego, jem to. I to nie jest prawda. Jedzenie granatu nie wpłynie na rozmiar przyrodzenia. Jedzenie owocu granatu zwiększa libido i wpływa pozytywnie na problemy z erekcją za sprawą zwiększenia przepływu krwi, co zostało poparte badaniami.
Pewnie myślisz, że nasza metoda kosztuje fortuny, ale bez przesady nasz e-book nie sprawi, że będziesz mieć dziesięć metrów, ale za to sprawią, że urośniesz nawet kilkanaście centymetrów w krótkim czasie. Jest to idealna metoda dla osób, które czują się niskie. Znajdziesz tam czterdzieści przepisów na zdrowe jedzenie, które pomoże zacząć działać twojemu hormonowi wzrostu, ćwiczenia, które stosują koszykarze, I wiele, wiele więcej.
Z tym wiele, wiele więcej to bym się tak nie rozpędzał, kolego, ponieważ to dosyć odważne stwierdzenie, jak na kogoś, kto wypuszcza e-book z siedemnastoma stronami, z czego pierwsza to okładka, ostatnia to kilka linijek podsumowania, a jeszcze inna strona to po prostu plan tygodnia do wydrukowania, ale sami widzicie jaki. Ale zwróćmy uwagę na jeszcze jedną rzecz na samym początku tego nagrania.
Ale bez przesady nasz e-book nie sprawi, że będziesz mieć dziesięć metrów, ale za to sprawią, że urośniesz nawet kilkanaście centymetrów w krótkim czasie. W krótkim czasie.
Naprawdę uwielbiam to, jak dosłownie na każdym kroku w promocji tego e-booka sugerujesz, że zmiany te pojawiają się w krótkim czasie, a gdy już się przejdzie do twojego e-booka, to elegancko umywasz rączki czymś takim. Marzysz o wzroście o piętnaście centymetrów, chociaż całkowita zmiana wzrostu po okresie dojrzewania jest niemożliwa, możemy skupić się na optymalizacji naszego potencjału wzrostu i poprawie postawy, co wizualnie może dać wrażenie wyższego wzrostu. Ten e-book przedstawia kompleksowe podejście łączące dietę, ćwiczenia, sen i inne metody, aby pomóc Ci osiągnąć najlepsze możliwe rezultaty. Pamiętaj, że cierpliwość i konsekwencja <laughs> są kluczowe. Podsumowanie zresztą idzie w tym samym kierunku. Pamiętaj, że wzrost o piętnaście centymetrów jest ambitnym celem. Ten e-book przedstawia metody, które mogą pomóc Ci zoptymalizować Twój potencjał wzrostu i poprawić postawę. Kluczem jest konsekwencja i cierpliwość. Regularne stosowanie się do zaleceń zawartych w tym e-booku może przynieść pozytywne rezultaty. Powodzenia. A, no i jeszcze się nagle okazuje, że efekty mogą się różnić w zależności od indywidualnych predyspozycji. Wow, czyli to nie jest takie uniwersalne rozwiązanie dla wszystkich, co nie? Szkoda, że ci młodzi chłopacy dostają na łeb tą informacją dopiero na samym końcu w podsumowaniu. No to jak to w końcu jest? Cierpliwość, czy może kilkanaście centymetrów w krótkim czasie?
Ale za to sprawią, że urośniesz nawet kilkanaście centymetrów w krótkim czasie. Jest to idealna metoda dla osób, które czują się niskie.
Często zdarza się, że osoby stojące za takimi e-bookami, które obiecują spektakularne efekty w krótkim czasie, nie przywiązują nawet żadnej wagi do stworzenia profesjonalnej, wiarygodnej strony internetowej. Strona, która miałaby prezentować taki produkt, często jest pełna błędów, niechlujnych treści, a przede wszystkim braku rzetelnych informacji. O okładce wygenerowanej przez sztuczną inteligencję nawet nie wspominając. No bo przepraszam bardzo, ktoś poprosił sztuczną inteligencję o to, żeby wygenerowała mu taką grafikę i ta osoba nawet nie przejęła się tym, że A I walnęło mu literówkę na okładce, tylko się chwalił później na każdym kroku tą grafiką. Takie jednostki zamiast skupić się na solidnym przygotowaniu merytorycznym, wolą skupić się na atrakcyjnej sprzedaży opartej na chwytach marketingowych, podczas gdy strona sama w sobie kuleje. No i wychodzi szydło z worka, ponieważ jasno wskazuje to na to, że produkt, jak i jego sprzedaż była przygotowywana na szybko. W trakcie zakupów w internecie często zwracamy uwagę na opinię produktu. Tutaj mamy pięć gwiazdek na dwieście sześć opinii i nie to, żebym zaraz w to nie wierzył, jednak przeważnie takie opinie można przejrzeć, może ktoś coś napisał konkretnego, a tutaj takiej opcji no niestety nie ma. Nie, czekaj.
Przepraszam, jest. Sprawdźmy więc. Znaczy powiedzieć, że jest taka opcja, to lekka nadinterpretacja. Na stronie wyświetla się tylko jedna opinia. Przeczytajmy ją. Dobra, słuchajcie, ja niczego nie będę czytać. Ta opinia jest o szczoteczce do twarzy i nie ma kompletnie nic wspólnego z tym e-bookiem, jak pewnie sami widzicie. Jasne, mogę marudzić, że tyle czasu, jak gdyby nigdy nic, trzymali te opinie na stronie. Już wcześniej mówiłem o tym, że autor liczy na braki w wiedzy swoich odbiorców, ale że aż tak bardzo liczył, że nie będą ogarniać angielskiego. Ale teraz jak patrzę, to chyba ktoś się zreflektował, że to jest zły pomysł i ją usunęli. A, no i jeszcze jedno, no bo zakupiłem produkt, jest dwieście sześć opinii na stronie, czyli gdzieś te opinie można wystawiać, żeby one się wyświetlały na stronie. Ja też chciałbym wyrazić swoją opinię. Gdzie, gdzie, gdzie mógłbym to zrobić, bo, bo nie widzę takiej możliwości. No chyba nie dacie mi sobie wmówić, że jej nie ma. Jeszcze sobie pomyślę, że ktoś zrobił e-booka na od... żeby zarobić pieniądze i sp***ć. Informacja na stronie o tym, że gdzieś tam szykuje się e-book premium, nie jest zbyt dobrym świadectwem aktualnego produktu. No bo skoro według autora ten pierwszy jest taką dobrą pigułką wiedzy, to po co jakaś edycja premium? No to czego możemy spodziewać się po tym e-booku? Czego spodziewać się po jego ewentualnych wariantach nie możemy? Ponad czterdzieści przepisów, plan treningowy, plan tygodnia, tajne techniki, plus piętnaście centymetrów wiadomo. Mówienie o tajnych technikach przy okazji e-booka, który nie oferuje nic odkrywczego, to już wyższy poziom, ale skoro na stronie i tak nie znajduje się nic więcej, co mógłbym wam pokazać, to czas przejść do samego e-booka i zweryfikować te informacje. Tak jak mówiłem wcześniej, samo wprowadzenie do tego e-booka dementuje absolutnie wszystko, co mogliśmy zobaczyć na social mediach tego wspaniałego dzieła. I zanim przejdziemy do rozdziałów e-booka, dostaniemy jeszcze teorię dotyczącą hormonu wzrostu, co nie nastawiało mnie w żaden negatywny sposób do odbioru całości. Są to istotne informacje i na początku miałem wrażenie, że nie potraktowano całego produktu po macoszemu. A skoro mowa o rozdziałach, to są ich cztery. Pierwszy dieta dla wzrostu, drugi ćwiczenia na wzrost, trzeci sen, klucz do wzrostu i czwarty dodatkowe metody. I wiecie co, najlepsze w tym wszystkim jest to, że na koniec dnia o tym e-booku można powiedzieć, że to nie chodzi o to, że on jest szkodliwy. Nie zawiera niczego, co mogłoby komukolwiek wyrządzić krzywdę, ale opakowywanie tego w ten sposób, zapewnianie tych tajnych metod, no i oczywiście zapewnianie wielkiego przyrostu od piętnastu centymetrów wzwyż. To są trochę chwyty poniżej pasa, kiedy wiesz, do kogo celujesz swoim produktem. Przeklejenie definicji z internetu i wstawienie ich od tak do wprowadzenia twojego e-booka zaczęło mieć dla mnie kompletnie inny wydźwięk, kiedy zobaczyłem te twoje przepisy. No bo nie wiem, czy wstawienie punktu jajka na twardo lub sadzone to już jest pełnoprawny przepis. No bo tak to niestety wygląda. Te twoje przepisy, które mają przecież wyróżniać twój produkt, są bardzo ogólnikowe i okrojone i Dosłownie podobne wyskakiwały mi w czacie G P T, kiedy go zapytałem o wygenerowanie czegoś takiego. Nie mówię, że użyłeś czatu G P T, tylko mówię, że albo go użyłeś, albo tyle właśnie warte są te twoje przepisy w e-booku. I to jest jego spory problem. On nie jest zły, tylko bardziej przypomina przez swoją treść i jej ilość wyplutą na siłę pracę domową, którą się robi o dwudziestej trzeciej, bo następnego dnia trzeba będzie ją zaprezentować przed całą klasą na biologii. Unikasz w nim wszystkiego, czym reklamowałeś się na social mediach, oczekiwaniom nie da się sprostać, o ile genetyka nie pomoże, co sprawia, że cały ten twój e-book jest zbędny, a raczej jest czymś, z czym jako młoda osoba warto się zapoznać, ale gdyby było to za darmo, a nie za trzydzieści złotych, nawet jeśli to nie jest jakaś kolosalna kwota. I tak jak mówiłem na samym początku, do omawiania podobnych dzieł będziemy wracać. Dlatego zakładam tier listę. Grow Method, a raczej Motod, szkodliwym produktem nie jest, ale w lekko zakłamany sposób się reklamuje, w związku z tym ląduje na tierze lekka sraka. Do tej tier listy będziemy wracać przy okazji następnych odcinków, a póki co mówił dla Państwa Piotrek Parking. Piotrek Parking, krzyczą dzisiaj małolatki. Piotrek Parking, chętne matki, fajne sąsiadki, luksusowe zegarki. Jak oktopus wezmę cię w swoje macki. La la la, olbrzym idzie. Ra, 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 ra. O, olbrzym idzie.